Cześć kochani, tu Gruba Ryba Lublin. Słuchajcie, dawno się do Was nie odzywałem i bardzo, bardzo Was przepraszam. Natomiast codziennie walczę z upałami, które e, gnębią mnie, e, gnębią ryby i naprawdę, słuchajcie, wychodzę, jestem strasznie zmęczony z pracy i aż mnie mdli od gorąca, który tutaj panuje e, w sklepie, gdyż, e, gdyż temperatura jest w granicach trzydziestu dwóch stopni. Ja codziennie wymieniam po półtorej do dwóch i pół tony wody, żeby schłodzić te moje e, małe piękności, które tak się Wam podobają, bo bardzo dużo e, z Was przyjeżdża czy po trzysta trzydzieści trójki, czy po sto osiemdziesiąt trójki. E, tutaj pozdrawiam e, Marcina z, razem z córką, tak, krówki też pozdrawiają. Wszyscy, którzy wiedzą, o co chodzi, będą wiedzieli, o co chodzi. E, tak więc słuchajcie, e, karmię, podmieniam wody, a ryby robią swoje. E, cóż, nareszcie doczeka-, doczekałem się tarła. E, samiec beta e, u trzysta trzydziestki trójki wytarł samicę. E, to jest chyba, o ta, o, chyba tą samiczkę wytarł. E, a samiec alfa, który jest tutaj, będzie się szykował teraz do tej samiczki. Bardzo się cieszę, bo ona ma najwyraźniejszy wzór, tak samo jak ona, jak on, i mogą być fajne, młode. Co do, co, e, co śmieszniej, e, z poprzedniego tarła sprzed niecałych, nie wiem, około dwóch tygodni, młode już pięknie wcinają i tutaj na dnie jest Vitalis karniwory, one sobie to jedzą i jak widzicie już zmieniają pięknie barwę na taką, co trzeba. Słuchajcie, dbam e, o ryby, podmieniam wodę, e, karmię jak e, najęte. Tu są e, i osiemdziesiątki ósemki, i jakieś albinosy weloniaste, wabenmustery i pewnie coś tam jeszcze by się tutaj znalazło. Na zapleczu całym rowie yy, skalarów.
których, który, które po prostu codziennie też trzeba wymienić wodę, ponieważ po końcu dnia jest mętna woda od ilości żarcia, no ale niestety to są ryby, które muszą żreć, żeby mm, rosły. E, I tak to wszystko wygląda. Dzięki Wam e, to, że, że mówię, mm, robicie zakupy u mnie, e, czy grot, e, czy moich, e, moich ryb. Mogę dalej rozwijać sklep, codziennie coś tam przychodzi i codziennie mogę coś tam e, coś tam e, szarpać, więc kolejny regał tutaj e, dla gryzonia dzisiaj przyjechał, już jest cały wyłożony, już jest ułożony i ten sklep zaczyna nabierać kształtu i e, zaczyna być sklepem zoologicznym z prawdziwego zdarzenia. Tak więc bardzo, bardzo Wam dziękuję za to, że pomagacie w tym wszystkim. A ja jak tylko odpocznę yy, i miną te upały, nakręcę ten odcinek o pompach, yy, wydajnościach, przelicznikach między watem a wydajnością, bo to ostatnio robił mój kolega, na co zwrócił mi uwagę. Tak więc yy, słuchajcie, postaram się Wam w tym wszystkim pomóc. Natomiast mówię, ze względu na te temperatury i to, co się tutaj dzieje, ja wracam i jestem po prostu bardzo, bardzo wykończony. I przepraszam Was jeszcze raz za to, że się nie odzywam e, tak często, jakbyście chcieli. Pozdrawiam, Gruba Ryba Lublin. Do następnego i oby burze w końcu przyszły, bo już mam serdecznie dosyć.